Ogólnie nie wiem, jak obieracie ziemniaczki, ale ja nie na... Kurwa, co to jest za pyra, ty? Ci popyra. O, wiecie, co to jest wrzątek, nie? O kurwa. Chyba za dużo tej wody, nie? Ale kurwa parzy, ty. Dobra, teraz to się kurwa rozwałkuje, pato. Musisz kurwa teraz rozwałkować. Tu jest taki gruby skurwiel w tym miejscu. Dobra, słuchajcie, siemaneczko Cibo, witam i witamy. Czemu z czarnymi paskami? O, już nie ma czarnych pasków. Przepraszam, przepraszam, witamy bardzo serdecznie. O, zajebiście, ja mam tu kurwa na telefonie, mogę ten czat oglądać. Widziałeś jak zaje, jaki mam zajebisty kurwa ten? Ej, dobrze w chuj to wygląda, patrz to. Yo, witam wszystkich tu serdecznie. Wchodzi Michael, robi się niebezpiecznie. Ogólnie nic dzisiaj nie żarłem, nie? Dzisiaj będziemy robili pierogi kurwa babuni. Troszeczkę z, zmiksowane. Yy, zmiksowany będzie na pewno ten, jak to się nazywa? Yo, ale mi widać tu w oknie. Zmiksowany będzie kurwa przepis. Miksa, miksa, wjeżdża piksa. Czekaj, bo ja to jeszcze mogę ustawić, edytować scenę. Chyba podczas streama mogę? Save. Zapalenie śluzówki nosa masz? To co ty odpierdalałeś? A klimpa ci się rozjeba, ty ćpunie jebany, no niech ci będzie. Dobra, ogólnie zrobimy tak. Wpierw sobie, mm, wpierw sobie obierzemy pyrki na pierogi. Yy, pyrki są, trzeba będzie obrać pyrki na pierogi. Yy, kurwa z pół kilo powinienem obrać, więc mam nadzieję, że... Ej, ja mam wagę w sumie. W sumie mam wagę. Dobra, obierzemy sobie pyrki na pierogi. Jeszcze tutaj jest potrzebny wore, woreczki na łupiny. A zajebisty powid, nie? Co mówisz? Ogólnie dobrze w chuj to wygląda, przynajmniej u mnie. Ale masz laczki kozackie od teściowej. Pokaż stópki dla widza. A to potem, jak się najem. Dobra, tutaj mamy bliżej czat, więc tutaj sobie będziemy obierać. Czekaj, bo tu jeszcze za- zajebany kurwa zlew. Trochę mokre to jest, kurwa. A tu małe se siedzi. I mo troszeczkę będzie się trzęsło, bo kurwa... A zresztą jebać to, kurwa. Yy, wpierw obierzemy ziemniaczki, nie? Ogólnie nie wiem, jak obieracie ziemniaczki, ale ja nie na... Kurwa, co to jest za pyra, ty? Ci popyra. I to wygląda kurwa cipsko, nie? Ja pierdolę. Nie, tą pyrę to może na potem. Nie? Wpierw obierzemy sobie ziemniaczki, jak one będą się gotować, to znaczy weźmiemy się za placuszek. Jaki placuszek, kurwa, ciasto. Ciekawe, czy mnie sąsiedzi słyszą, kurwa, bo mam blisko, blisko wyjś- drzwi wejściowe. Ja ich słyszę, jak łażą po klatce schodowej. Ci popyra i chuj. Dobra. <clears throat> Jeszcze jakiś music by się przydał. Ogólnie mam alerty włączone. Ciekawe, czy ktoś kurwa wpadnie na tego streama.
Dzisiaj nic nie żarłem, ja się ogólnie się stresowałem tym streamem, bo kurwa chciałem, żeby wszystko tutaj... Ej, ale te pyry są kurwa pomarszczone, jakieś kurwa celu z celulitem, no przecież zobacz to, ej. Ej, no kurwa, przecież ona jest czarna w środku. Co to kurwa jest? Ej, a czemu ja ładuję kurwa te? Ej, czemu ja ładuję łupiny do tego? Czemu ja ładuję łupiny do, do miski, gdzie mają być kurwa pyry, nie? Czaisz to. Ogólnie kurwa, kto nie zdąży na streama, to będzie na filmie. Ci popyra. Oho, mamy pierwszego klipa. I tak, i, i tak się funkcjonuje z tym psem, zobaczcie, on wiecznie leży kurwa w nogach, nie? Jest kategoria gotowanie, jest kategoria gotowanie, która jest spierdolona, szczerze ci powiem. Kategoria gotowanie jest y, dziwna. Taka, wiesz, stricte przeznaczona dla gotowania. Aha, lag. No jest lag, będzie lag, jak na każdym tym. Ej, kurwa, przecinam tą pyrę. Nie jest kurwa zła, nie? Pyry jeszcze będą musiały być obmyte. Muszę kurwa wyciąć te, wyciąć te kurwa czarne, jebane endermańskie kurwa fragmenty. Fajna pyra dziesięć na dziesięć. Kurwa, już mamy, ej, już mamy dwieście, dwieście kurwa tego. Nie wiem, czy widzicie, muszę wam kucnąć. Prawie dwieście kurwa gram ziemniaczków. Trochę mało mi się wydaje. Wyszły to nowe karty do Nvidii i jak tam? Kumulujesz kompika? Będzie kompik kupowany? Jeszcze ci musisz stary zapłacić za robotę, nie? A wiesz jak to jest z majstrami? <laughs> O, majster tej zaliczkę, nimom, nimom, kurwa, a jeździ Porsche. Pięć osób, witamy wszystkich bardzo serdecznie, proszę odzywać się na streamie. Ej, a co, co mówisz, e, iTraf? Spoko siedzi? Strumyk z telefonu? Kurwa, jeszcze z dwie pyry minimum. Jedna pyra ma sto gram. Jasny chuj. Co ja mam teraz robić? Ja nie umiem inaczej pyrów obierać. Kurwa, zaraz się przetnę. Chyba działa. Kurwa, nie działa. W drugą stronę trzeba. Jebane biedronkowe sprzęty. Aha, już wyszły. Co ty gadasz, ale lipa. Dobra, słuchajcie, kurwa, czat. Ej, jak będzie dużo osób, to następnego streama z gotowania robię z babcią. Co wy na to? Oliwia może jeszcze wpadnie niedługo. Ej, ale te pyry są jakieś kurwa trendowate jak chuj, nie? Wypłacał ci tygodnióweczki, a teraz powiedz mi tak. Przejebałeś już wszystko, nie? I pewnie kompika nie będzie. Mieliśmy wspólnie streamować, a ty się wyjebałeś na kolegów jak zwykle. O kurwa, no jeszcze z półtora pyr. Dobra, obieramy cipę. Obieramy cipę, co wy na to? Dobra, co ja się będę pytał, co to kurwa TikTok? Kurwa, no patrz jaka czarna cipa. Ty, no co to kurwa jest? Jak ja mam to kurwa wyciąć?
Ej, kto widział takie pyry? Ja pierdolę. Dawno takich zjebanych pyr nie widziałem. A mówię, pójdę sobie do takiego osiedlowego sklepiku. Będzie kurwa dobrze, a tu się okazuje, że jest chujnia. Ci popyra? No ci popyra jest gnój, nie? Akurat ci popyra jest spoko. Możecie robić klipki, jeżeli ten chcecie z jakiś tutaj... Albo ja se zresztą woda pobiorę i chyba będzie filmik na YouTubie z tego, zobaczymy. Filmiki. Kiedyś, kiedyś był taki kanał, nie wiem, czy on jeszcze prosperuje w ogóle, ale z dupy się nazywał. No i ten generalnie ten kanał, on, on się zawsze ten yy, człowiek Warga naśmiewał z, jak mówili, o, że nie filmy na YouTubie, tylko filmiki. Oho, przejebane. dwadzieścia gramów za dużo, sześć gramów za dużo. Dobra, będzie więcej pyr, to nic się nie stanie. Dobra, teraz musimy zrobić tak. Kurwa, te pyry są czarne. One i tak muszą się ugotować, więc żeby się szybciej ugotowały, widzowie, to jakbyście kiedyś robili pyry na pire albo na jakieś kurwa placki zjebane, to kroicie kurwa ziemniaki. Jak najdrobniej, ale też nie, żeby to była papka, nie? Nie, żeby one się rozpierdoliły od razu. Kroicie kurwa ziemniaczki sobie ładnie, elegancko, na takie kurwa małe kurwiszony, co powoduje, że one się szybciej ugotują, bo i tak będziemy je kurwa dusić. Yy, będziemy je dusić z tym. Ej! Będziemy je dusić w... No w garku, kurwa, nie? Z syrem. O, ciep... Jak chcecie płukać ziemniaczki oczywiście, no to y, powinno się płukać w zimnej wodzie, bo jak widzicie, ta woda się zrobiła taka mętna, to jest skrobia, no chcemy się jej pozbyć, bo skrobia jest bebe. Raczej, cholera wie, raczej zgnity nie jest, no właśnie nie wiem, czy on jest zgnity, czy nie, kurwa. Patrz, pa, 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 ja stoję tu, nie? A ty, hopie, tu jesteś, dalej, chodź. Siadaj, siadaj mi. I czeka pies. Mówię ci, gnoju jeden. Dobra, pyry mamy ubrane, trzeba... O nie, nie wsadziłem worka. Dobra, to tu kładziemy na razie. Rak nie umył? No co ci mam powiedzieć, ja to będę jadł i Oliwia, no. Mój fifol? No mój fifol, nie? Ty, żebyś mi ziemniaka nie zjadł, bo znowu ci brzuszek będzie bolał. Dobra, mamy tyle. E, ziemniaki mamy ugotowane. Znaczy, o, o, o kurwa, ale mi po, posrało łeb. Ziemniaki mamy yy, obrane, pokrojone. Teraz wylewamy tę wodę. Kurwa, pyra. Trzeba sukę umyć, bo kurwa to wszystko jest na wizji. O, nie wiem, jak, czy jak gotujecie, czy jak robicie cokolwiek. Ja na przykład nie lubię mieć upierdolonych rąk, więc to ciasto dla mnie będzie wyzwaniem. Tutaj mamy, kurwa, jakiś garnek byśmy potrzebowali. Hmm. Mały zam... A czekaj, bo my dostaliśmy ostatnio nowy garnek. Okej, nowy garnuszek. Jeszcze gdzieś była ta. Eee!
Halo, halo. Odblokuję się zaraz. O kurwa, ale wiksa. Ja czego nie dotknę w kuchni, to przemywam ręce. No jak ty non stop beating horse'a odpierdalasz, no to co? Kurde, no chodź tu. Tutaj się połóż. Siad. Siadaj, gnoju jeden. Tak, siedzi i czeka. Nie no, nie jesteś gnojkiem, jesteś kochany. Tyle, że przeszkadzasz. Hopie, przeszkadzasz. Szkoda, że mam wyłączony ten czat, bo bym sobie czytał tu na telefonie, to by było fajnie. Lejemy wody. W sumie to nawet nie wiem, ile wody można już... Tak, żeby za... Ale chlupło. Dalej, kurwa, wjeżdża. O, za dużo wody. Troszkę za dużo wody do tych pyrów. Dobra, jest G. I wstawiamy na... Nie, chyba tu wstawimy. Dobra, pyry mam wstawione, jeszcze by wypa- trzeba, trzeba było osolić, nie? O kurwa, trochę przejebałem, ale to nic, zjemy, zjemy, wszystko się zje. Kto to mówi? No ja nie beatinguję horsa generalnie, nie? Dobra. Okej, teraz tak, gotują nam się pyrki. Na razie niech się woda zagotuje. Tutaj mamy serek. Jakby ktoś był ciekawski, to tak, serek to nie jest żaden yy, ser z chuja, to jest po prostu ser śremski. Takie miasto Śrem jest. Polecam restaurację Don Giovanni z makaronami. I trochę mi się kurwa głowa zablokowała, co my musimy dalej robić, ale ja bym sobie zrobił tak, żeby nie, nie upierdolić laptopa ani nic tutaj, to bym sobie zrobił e, w tym miejscu ciasto. Czekaj, kurwa, bo ja już... Deska na razie nie będzie potrzebna, ale musimy... No, wyjdziesz mi stąd, ziomek? Nie przeszkadzaj. Musimy, kurwa, zagotować wodę, a w międzyczasie pokroimy sobie i obierzemy czosnek. Pokroimy i obierzemy czosnek oraz cebulę. To są, kurwa, takie szafeczki ładnie. Dobra, teraz uwaga, lodówa wjeżdża. Czekaj, gdzieś to był, kurwa, czosnek, gdzieś to była cebula. Cebula będzie na potem potrzebna, aczkolwiek czosnku trochę dojebiemy. Bo jednak y, pierogi ruskie się, y, nie wiem jak u was, ale u mnie charakteryzują się pierogi ruskie tym, że są, kurwa, z czosnkiem, nie? Witamy, witamy. O kurwa, znowu, ja mam wszystko zgnite w tej chacie, pato, co to jest? Ile tak wyjebiemy z ząbków czosnku, nie wiem, bo ja tak szczerze robię na oko, moja babka dużo gotuje na oko. Patrz to, jaki ten czosnek, ale ma kutasa. Ty, pa jaki kutasik. Dobra, mamy dwa ząbki czosnku, tu też odkroimy. O kurwa, pół czosnku odkroiłem. Dwa, czekaj, pięć kilo, kurwa.
No dalej, dalej czosnek. Dobra, damy takie dziwne, dziwny czosnek tutaj. Jeszcze. Ogólnie to jest czosnek przedojrzały, nie? Aczkolwiek ja tam powiem wam tak. Ja żrę wszystko i żyję, także nie ma z tym problemu jak dla mnie. Ze trzy ząbki bym wziął. No pół kilograma pyrków? Tak, ale najwyżej jeszcze dołożymy. O, tutaj mamy taki jeszcze unikalny czosnek. Czekajcie, bo porządek w kuchni to jest kurwa podstawa, nie? Gdzie nam potrzebny jakiś garnek do ubijania, ale chyba że sobie w tym garku od pyrów obijemy. Yy, pyry z, z syrem. Dobra, na razie sobie pokroimy. To jest do wyjebania. W ogóle mam nową deskę, nie? To jest do wyjebania. Dobra, tu mamy, tu mamy. Ej, nie, bo ja przecież tego... Pies, kurwa, bo mnie rozjebiesz. Tego nie musimy kroić, bo oczywiście mamy tu sprzęcik, tak? No! Dalej, chodź tu. Chodź tutaj. Chodź. Tutaj. Siadaj. Siadaj, gnoju. I czeka pies. No przecież kurwa pod girami mi się plącze, ty. Dobra, to sobie uszykujemy już. Już kawałek czosnku, żeby... Kurwa, najgorzej, nie? Dotkniesz czosnek rozduszony i zaraz ci łapy jebią, kurwa, girami i wszystkim. Przez tydzień, przez tydzień łapy jebią, kurwa, czosnkiem, nie? Wszystkie te, kurwa, gówna ja zawsze dodaję. Szczerze wam powiem, że to im więcej dodasz z tego czosnku wszystkiego, to, to lepiej smakuje. Tak, jestem, po, jestem kucharzem, jestem po kurwa gastronomii, nie? Mikrocypek na Robloxie, więc ma więcej widzów? Co ci mam powiedzieć? Musisz zrobić tak. Kopiuj link y, Twitcha i wklej do mikrocypka, nie? Skręcimy troszeczkę wodę. No i trzeba przyszykować tutaj miejsce na ciasto, nie? Ciasto jest na ogólnie na kilogram mąki, nie? Czajcie to? Kurwa, nie wiem, kto to będzie żar. I teraz tak, potrzebujemy mąkę, oczywiście pięćset, której nie, nie posiadamy. To jest kilogram? Kilogram. Mąkę, potrzebujemy trzy żółtka. O kurwa. Które jaja będą dobre? Czekaj. Ja nie mam pojęcia. Lodówa biedna, oczywiście alkohol. No, to są chyba, to są wiejskie jaja, więc wiejskie jaja są G. O kurwa, jakieś dziwne to jajo, ale trzeba rozdzielić żółtko od, ja od białka. Dokładnie tak. Dobra, jedno mamy. Ale kurwa technika, widzieliście to? Mówiłem, ja jestem po gastronomii. O kur... A ten ma chyba żołądek tutaj. To jajo jest w ogóle pomarszczone jakieś, czy to? Kurwa. Dobra, właśnie tu, nie pierdol. Gnoju, zostaw te listwy.
O nie, woda się gotuje już. O kurwa. No chuj, ze skorupkami będzie. Woda nam się na ciasto gotuje. Byśmy musieli troszeczkę przetrzeć ten blat, bo ja nie chcę, żeby to była jakieś, jakaś kiszajda się podziała. Oczywiście nie posiadam stolnicy. Już miałem kupić kurwa na święta stolnicę, ale niestety nie, nie dało rady. Robisz tak, chłopie. Kilogram mąki, nie? Wysypujesz. O kurwa, ile tego jest, ty. Co tam, ziomuś? Kilogram mąki wysypujesz i teraz sobie robisz tak. Dziureczkę. Robisz sobie, chłopie, dziureczkę i tu pakujesz wszystkie te. Mm, wszystkie rzeczy. Pół szklanki oleju. Dobra. Teraz walimy olej. Ale trzy żółtka jeszcze były. Dobra, żółtka walimy tu. Kurwa. Rozjebane już są. Mm. Szklankę oleju. A najlepsze jest to, że ja nie mam żadnych takich szklanek, nie? Pół szklanki oleju. Patrzę, ja mam tylko takie szklanki. Więc się chyba będziemy posiłkować takimi, nie? Ona jest trochę duża. Dobra, powiedzmy, że to jest pół szklanki oleju. Dwie i pół szklanki wody. Kurwa, najgorsze jest to, że ja nie mam... Dobra, powiedzmy, że to jest szklanka. Ej, nie, no kurwa, przecież to jest za dużo tej wody. Dzwoń do broni, bo coś pojebali w przepisie. Moja babcia zawsze robi wszystko na oko. Wiecie, co to jest wrzątek, nie? O kurwa. Chyba za dużo tej wody, nie? Ale kurwa parzy ty. O kurwa, chyba, chyba pogotowane, nie? Ale to kurwa parzy. Ja pierdolę, nie? O kurwa, co to jest? Czekaj, olej jest, wszystko jest. Dobra, coś tu kurwa nie wyszło, nie? Mi się zdaje, że za mało wody. W sumie dałem jedną, jedną szklankę, nie? I popierdolone, nie? Nie wiedziałem, że takie gorące będzie. No w sumie logiczne, że będzie gorące, ale... Dobra, czekaj, może sobie poradzimy wpierw z jedną częścią. Czekaj, bo tu jeszcze jest woda, trzeba to zebrać. Ja pierdolę. Ale kurwa stękanie jak pewnie w jakimś pornosie, ale co? Ej, nie, dobra, dobra jest konsystencja, szczerze wam powiem. Nie powinno się tak lepić, ale...
Ale nie jest kurwa źle. Dobra, teraz trzeba z tego troszeczkę zrobić. Ała! Ale jest kurwa gnój, nie? Ale jest kurwa syf. Ale fajne, fajne to ciasto, szczerze wam powiem. Przy, tylko przydałoby się kurwa coś robić tak, żeby... Trzeba kur... wyjebać całe powietrze z tego ciasta. Ciekawe, czy to słychać w ogóle na streamie, jak ono pierdzi, nie? Dobra, idę na chwilę na czat. Mąki dopierdol? Nie, bo ona ma się właśnie... Ono ma być takie wilgotne to ciasto. Odejdź. O patrz, jak ile było mąki na przykład tutaj, w tym miejscu, a teraz mam wrażenie, że... No proporcje na pewno nie są dobre, bo to jest wszystko, no wiesz, szklanka, nie? A moja szklanka ma... Chuj wie ile... Ile mililitrów, nie? A opie, teraz bierzesz to cyk, kurwa, LeBron James, patrz to, co się dzieje. Dobra, teraz to się kurwa rozwałkuje, pa to. Musisz kurwa teraz rozwałkować. Tu jest taki gruby skurwiel w tym miejscu. Bagietson, kurwa. Jo, witamy Bagietsona. Ciekawe jak tam nasze pyrki, nie? Okej. Tu jest jeszcze tak mokro dosyć. Nie, spoko wyszło to ciasto. Nie, źle. Każdy ma inną szklankę? No nie, mi się zdaje, że w przepisie chodzi o taką... Taką szklankę najzwyklejszą, co babury, kurwa, wiesz, dawały. Taką literatę, coś takiego, nie? Taka, co ma chyba dwieście mililitrów. Dobra. Ja nie mam noża? O. Czekaj, ile to by było? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Myślę, że będzie z tego trochę. Aha, taka P R L-owska szklana? No taka P R L-owska szklana, tak. O kurwa, ale się zmachałem. Ale jeszcze musimy pyrki sprawdzić. Kurwa, tym widelcem nie. Oliwia mnie zajebie, bo wiadomo, kto będzie sprzątał, nie? Czajcie, że na, mnie na przykład rozpierdala, że jest wiara, która mm, nawet nie potrafi ziemniaków ugotować, nie? Pyrki jeszcze. Pyrki jeszcze muszą się gotować. Pyrki jeszcze muszą się gotować. Dobra, ale to my se w tym czasie zrobimy jebany wałek. Zaś ten wałek jebany. Będziemy musieli przygotować sobie tutaj ciasto. E, rozwałkować na e, jakby pierwszą warstwę pieroga. Ja wam kurwa pokażę. W życiu trzeba... O kurwa, trochę się rozwarstwię. Zostaw! Zostaw mi to.
O kurwa, ile tu jest najebane na tej ziemi. W życiu trzeba robić tak, żeby kurwa zrobić, a się kurwa nie narobić, nie? Pato. Teraz przekładasz kurwa fifola. Rozwałkowywujesz mniej więcej równiutko. Teraz musimy znaleźć kurwa przyrząd do pierogów, ale gdzie to kurwa jest? Ej, chyba już widzę. O, właśnie to. To jest P R L-owski przyrząd babuni. Trzeba rozwałkować yy, ciasto na wielkość jakby tego kółka. Ani się do wałeczka nie klei, tak, tak. Pyszne ciasto na pierogi. Nie śmiej się ze mnie.
Ja się nie śmieję.
To jest mój performance, tak?
Skąd ty masz laptopa?
No Szymona, po to u niego byłem.
Laptopa ci dałem, no.
Ej, te noże są kurwa rozjebane, jakieś tępe. Czy to jak ja ten ser potraktowałem? I tak jest zawsze. Ale już pachnie tym kurwa jebanym serem. Trochę dziką pierdoli, ale...
Wyjdź.
Drugą łyżką.
Kurwa, widzowie nie...
Ej, ale trochę tego farszu napierdola, nie że ten...
Widzowie nie będą tego jedli, to mogą patrzeć.
Ale już czuję, że te one będą lepsze, jak na, w sumie na gwiazdkę to kurwa się spierdoliły.
Trzeba od razu gotować je.
No, hopcze, hopcze, ale kurwa pamiętaj. Ale kurwa tuby. To musisz go tak pocy... O, tak go chwycić jak za jajka.
No przecież wiem, misiu, bo tak już święta robiłem.
Czekaj, czekaj, bo już...
No to układaj.
No, tak zrobiłaś, żeby do wyjebania, kurwa.
Mhm.
No żartuję, kurwa.
Sam byś do wyjebania.
Stary musi kurwa... Ro... Jak zwy... Ej, przy... przylazłeś, zabrałaś mi najlepszą robotę? I ja muszę kurwa pizgać te najgorsze gówna, kurwa. Zaraz będę zmywał.
Nie.
To weź go wyjeb od razu. Kurwa. Gdzie ja tu mam to? Już są za długo gotowane. Rwa.
Tam jest pierogowa pizza, a nie pizda.
Ja powiedziałem pizza, a nie pizda.
A ja nazywam pizza.